Tusk zbeształ Bąk jak burą sukę. Bąk, minister, ministra, ministro, chciała Tuskowi opodatkować milionerów lekarzy w taki oto sposób, że z tych kontraktów za 300 tysięcy chciała ich przerzucić na etat. Ale lekarze przyszli do Tuska i mówią: Donald, co ty robisz? My ledwo wiążemy koniec z końcem, więc on wziął tą Bąk i zbeształ jak burą sukę. Nie chodzi o przedsiębiorców, chodzi o lekarzy. Nawet minister niesprawiedliwości Waldemar mówi, ale może to się uspokoimy czy coś, a co na to mu mówi Tusk? Mówi mu: Waldemar, morda w kubeł. Ja tu buram, przepraszam, ja tu besztam Bąk. Taka jest sytuacja. Nie będzie tak, że lekarze będą zarabiać mało. Koniec.